Teraz na sekundę już włączam sobie z powrotem czat. <laughs> Artemis, mam nadzieję, że ci się podoba, bo wiem, że dokładnie tego chciałaś. No, takie jakieś kreski, ale tego może nie robię. Mam nadzieję, że... To jest grane. <laughs> Co? <laughs> Okej. <laughs> Więc chciałaś pomnik z pierdolnięciem, to masz. <laughs> <laughs> Idealnie. Mój cel został osiągnięty. <laughs> Czyli to jest mój ban do kolekcji numer który? 10? <laughs> Bez obaw. Możemy iść teraz spokojnie na singla, więc idziemy sobie na singla. A sobie tylko wersję gry zmienię i będziemy robić w końcu rzeczy kreatywne. Gdzie tam wersję sobie zmieniałem?